Jak wiecie, albo nie wiecie, wróciliśmy z Albanii. W sumie mieliśmy być na tydzień w Albanii, na urlopie, ale z tego wszystkich z odwołanych lotów wyszło nam 10 dni. I teraz już jesteśmy w domku, w Irlandii i chciałam Wam powiedzieć, jak albański rząd podszedł do tego koronawirusa, jakie podjął kroki, ile jest przypadków. Czyli tak, wyjechaliśmy 9 marca. 9 marca w nocy byliśmy tam. Siostra po nas przyjechała i powiedziała tak, że ona jest nauczycielką, także mówi, słuchajcie, od jutra mam wolne, dzisiaj rząd zamknął szkoły, wszystkie szkoły, uczelnie. To było już 9 marca ogłoszone. Oni mieli, nie wiem ile przypadków, no pojedyncze pierwsze przypadki się pojawiły w Tiranie i od razu rząd podjął decyzję o zamknięciu szkół. Wyciągnął wnioski z tego, co się stało we Włoszech i jakby reakcja była no natychmiastowa. W Polsce jeszcze nie były pozamykane szkoły, w Irlandii nie były pozamykane szkoły. W sumie powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy były gdzieś pozamykane szkoły, bo Francja dopiero też teraz zamknęła szkoły, Niemcy, nawet nie wiem, tak są zamknięte szkoły. To teraz to wszystko stało się później, a w Albanii byliśmy już od 9 marca i podjęta decyzja, zamykamy szkoły. We wtorek pojechaliśmy na zamek, pojechaliśmy do Diwiaki, to takie nad morze. Będą vlogi, to zobaczycie, gdzie byliśmy. Pojechaliśmy, jeden dzień byliśmy we Wlorze, czyli to była środa i byliśmy w czwartek, czy tam na odwrót jakoś w górach w Korcze. Też będzie tam jakiś vlog, coś tam pokażę Wam. W czwartek? Tak, a od piątku już nie mogliśmy nigdzie pojechać, bo rząd jakby zamknął 6 tych większych miast, w tym jedno, w którym my mieszkaliśmy. Zamknął, zabronił po prostu ruchu. Wszystkie restauracje i bary, wszystkie sklepy, w sumie takie większość, które powiedzmy nie są takie pierwszej potrzeby, zostały zamknięte. Nadali zakaz spotykania się ludzi, gromadzenia się, zakaz po prostu stania w grupach. W ogóle nakaz był nie taki, że nie możecie wychodzić, po prostu dostaniecie mandat na ulicę, ale był zakaz jakby spotykania się w większych grupach. Chodzić tak po mieście to można było, bo oczywiście wiecie, sklepy z żywnością, z takimi apteki były otwarte, takimi rzeczami no potrzebnymi. Na przykład moi teściowie mają sklep z artykułami higienicznymi, pampersy i takie dla starszych ludzi i jakieś tam, no.
Chusteczki i tego typu rzeczy, no to oni mogli mieć otwarty sklep, ale wiem, że też przyszedł w jeden dzień tam jakiś urzędnik i powiedział, musicie zamknąć sklep, my będziemy robić dezynfekcję. No to robili dezynfekcję, w każdym chyba sklepie robili dezynfekcję, we wszystkich, a później już po prostu jakby sami robiliśmy tę dezynfekcję, oni tam robili, nie tata, teściu. Chlorem, nie chlorem, nie wiem, czy oni tam myją. I słuchajcie, były też, pryskali, czy tak, mamy wszystko zamknięte, zakaz używania samochodów, za używanie samochodów macie mandat, zakaz wyjazdów z miasta, chyba że macie jakiś powód konkretny, musieliście dostać od policji po prostu pozwolenie z komendy. My mieliśmy takie na przykład, jak chcieliśmy wyjechać, wyjeżdżaliśmy na lotnisko, to też musieliśmy mieć bilet ze sobą, pokazać dla policji i 3 razy musieliśmy w sumie stawiać, pokazać dla policji. No i jaka dalej sytuacja? Co tam było? Coś tam się więcej działo. Przede wszystkim w sklepach było wszystko, nie brakowało niczego, ludzie nie rzucili się na wszystko i nie zaczęli wykupować, nie wiem, papieru toaletowego czy mydła. Wszystko na półkach, wszyściutko było na półkach, nie było problemów. Samochody, które dostawcze, takie biznesy, różne tego, to mogły się poruszać oczywiście, były wpuszczane. Ach, i też był nakaz noszenia masek i rękawiczek na ręce. Co do mycia rąk, no to masakra była. Moje ręce to są popękane po prostu od tej dezynfekcji, od stałego mycia i dezynfekcji oczywiście, bo to na lotnisku to wiecie, po każdym dotknięciu czegoś to staraliśmy się to myć i dezynfekować później. Dezynfekować to jak to się nazywa? No mam taki specjalny żel tutaj, a pokażę wam. Taki żel kiedyś my dostaliśmy ze szpitala. Akurat jak mój synek był i to wzięliśmy, to używaliśmy. Działa, nie działa, nie wiem. A, na dzień dzisiejszy w Albanii jest około 60 przypadków chorych, a tutaj w Irlandii jest ponad 400, nie wiem czy nie 430, 460, już teraz mi się numery pomyliły. Każdy kraj podchodzi trochę inaczej do tego i moim zdaniem nie wiemy, tak naprawdę nikt nie mówi, ile przetestował ludzi, ile zużył testów, bo na przykład we Włoszech to robią to na skalę bardzo dużą i dlatego znajdują po prostu więcej tych chorych. Gdzie w innych państwach robią mało testów, w ogóle taka paradoks w Białymstoku. Bo mówić, że on nie ma w Białymstoku nikogo i tego, a tam czytałam, że Białystok Podlasie po prostu nie miało testów, żeby wykonać.
Także ciężko znaleźć kogoś chorego, skoro nie mieli testów i później czytam, to w artykuł jakiś był i dostali testy, no i się okazało, ktoś tam już pierwsza osoba chora, nie? W Białymstoku. Ja uważam, że to jest wszędzie. Nie mówię, może mówię tak trochę cicho, mój synek śpi tutaj na górze, to mam sypialnię akurat nad kuchnią. Taki zmęczony po podróży. Nie wiem, czy trzeba panikować, czy nie trzeba panikować. Trzeba też z taką zasadą żyć, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. Są teorie, że to jest broń biologiczna, że ktoś to wymyślił i z nas zatruwa, tylko nie wiem, ja po prostu podchodzę trochę z takim dystansem też do tego. Słuchajcie, nie można dać się zwariować. Co ma być, to będzie. Każą się zdystansować od, każą unikać jakby spotkań takich, no to unikamy, będziemy robić. Oczywiście nie chcemy pogarszać sytuacji żadnej. I tyle. Poczekamy, zobaczymy, co się będzie działo. Mój mąż to mówi, że jak jeszcze miesiąc tak będzie, że nie możemy ani do pracy, ani nic, to co za sens siedzieć, pakować się i wyjeżdżać stąd, bo co to? Czy tak, w takim podsumowaniu, no to uważam, że rząd Albanii dobrze zareagował, szybko zareagował. Może uda im się to jakby ogarnąć szybciej. Granice są pozamykane, bo wiem, że z Grecji i też z Włoch to na pewno już nie można wyjechać, bo to Włochy mają zamknięte, a Grecja to sama nie wiem, czy zamknęła granicę, czy to Albania nie wpuszcza Grecji, czy jak to, na jakiej to zasadzie działa. Z czego wiem, naszych znajomych rodzice tutaj są, tych, co się urodziło tam dla mojej koleżanki dziecko i oni nie mogą wrócić do domu, do Albanii nie mogą wrócić. I siedzą tu już, słuchajcie, ona się urodziła 20 lutego i to oni już tu byli, a dzisiaj mamy, zobaczę, dzisiaj mamy 19, także siedzą ponad miesiąc i dostają już kota. Mam nadzieję, że zwalczymy tego wirusa jak najszybciej. Nam się uda, no albo przechorujemy i ten, kto ma przechorować, to już przechoruje i wyjdziemy jakoś na prosto, żeby ta ekonomia też w tych krajach, gospodarka się nie zawaliła, linie lotnicze, żeby nie upadły, bo masakra się dzieje. Zdrówka, zdrówka i zdrówka. Jeszcze raz. Najważniejsze. Nic nie ma chyba ważniejszego niż zdrowie, nie? Trzymajcie się ciepło. Do następnego.